Cześć, z tej strony Kasztan. Witam serdecznie na króciutkim streamie Cyberpunka. Pewnie czaśniemy sobie trochę główny. No i właściwie trochę główny.
Punkt obserwacyjny.
Punkt obserwacyjny. Dobra. Takemura. Takemura.
Musimy tylko się tędy wspiąć.
To jest ten bojowy Takemura, którego trzeba się bać?
Czekasz na coś?
Nie.
Okej, teraz tędy.
<laughs>
Mamy szczęście, że nikogo tu dzisiaj nie ma.
Coś mi tu śmierdzi. Wow. Nie no, klimat jest, trzeba im kuźwa przyznać z tym C D P-om, że ogarnęli. No to idziemy na dach.
Powiedziałbym, że roztacza się stąd ładny widok na miasto.
Powiedziałbyś?
Gdyby było na co patrzeć.
Tak bardzo nie cierpisz Night City?
Hmm. Chyba po prostu tęsknię za domem. No dobrze, poszukaj słabych punktów w zabezpieczeniach, a ja zastanowię się nad dywersją. Arasaka nie może poznać naszych prawdziwych zamiarów. Jakiś mały sabotaż odciągnie ich uwagę od platform.
Holy shit.
Z lewej strony masz najlepszy widok. Ja spróbuję tutaj, niech ta stara luneta się do czegoś przyda. Zaczynamy?
No a jak?
Zaczynamy.
Wow, tabletki mi uciekają.
Wi.
No dobra, dobra, nie gorączkuj się.
Ulicę przecina coś, co wygląda jak tunel techniczny.
Co to jest?
Może prowadzić na teren magazynów.
Pancerne drzwi zamknięte.
Ojej, sorry.
Te ciężarówki podjeżdżają regularnie. Można by którąś porwać.
No dobra, chciałbym przeskanować tę antenę. Czemu, dlaczego nie idzie?
Można by którąś porwać.
Jest mostek, ale obstawiony ochroną.
Wejdziemy tamtędy, jeśli nie znajdziemy niczego lepszego.
Coś zbagowana ta misja. Cześć Nati, ponownie. No, z kamerką. Nie śpisz? Jak powiedziałeś wtedy, że to późna godzina dla ciebie, a teraz to już dopiero jest. Późna godzinka. Cześć, chmurka. Wy tak chyba razem po streamach buszujecie, co?
Widzisz ten transformator przy murze?
Dobre podparcie dla nóg. To już jest coś.
To sucharowa policja, czy chciałby pan trochę suchych sucharów? No dawaj. <laughs>
To by chyba było na tyle.
Chciałeś brać udział w tym zwiadzie, to przyłóż się wreszcie. Myślałem, że będziesz bardziej przydatny.
Okej, skończ marudzić. Jeszcze się przyjrzę.
Systemy defensywne w budynku z anteną.
O, to się nada do sabotażu.
Krzyczy kowboj do drugiego kowboja, mam najszybszą rękę na dzikim zachodzie. Dobra, dziewczyna.
To by chyba było na tyle.
No spoko.
Widzisz tamte trzy anteny? Użyję ich do sabotażu, jak już im padnie komunikacja.
To co, idziemy?
To powiedziałeś przed wejściem do Konpeki Plaza? Chcę mieć pewność, że niczego nie pominęliśmy.
To jest ta misja jest potem przejebana.
Powinniśmy trochę tutaj poczekać.
A że trudna?
Jeśli przez ten czas nie wydarzy się nic szczególnego, wchodzimy.
W porządku.
Czy myśli porwać z zatwardzeniem?
Zaczekaj. Zamaskowane działka przy bramie.
Uff. Wi,
Co?
nie wykonuj gwałtownych ruchów. Widzisz? Kot.
Kupię czego?
Ładny dachowiec. Myślałem, że zniknęły z miasta.
Pierwsze zwierzę, jakie widzę w Night City, nie licząc karaluchów.
Pierwsze wymarły ptaki, potem psy. Koty utrzymały się dosyć długo.
A może to Bakeneko?
Ta ciężka fest.
Co to jest Bakeneko?
Kot duch. Przynosi nieszczęście. Potrafi przywracać do życia zmarłych.
<laughs>
Kot duch? Może, kto wie.
Moja babka znała dziesiątki historii o Kitsune, Kappa i właśnie o Bakeneko.
Tęsknisz za domem?
Siedzi Adam Rej, Lodowa Boże, się na to Bóg.
Głupie pytanie.
Dobra, Adam ci. Dam ci najbardziej czułą i najpiękniejszą istotę.
Pochodzę ze slumsów Chiba jedenaście.
Będzie się o ciebie troszczyć, dbać i opiekować. Nazwijmy to kobieta.
Kiedyś bardzo chciałem się stamtąd.
To kobieta. <laughs> W zamian dasz mi lewe oko, nerkę i rękę, Adam. O cholera, a co dostanę za większość?
Cóż, czas wymazuje złe wspomnienia. Zostaje tylko tęsknota za prostotą dzieciństwa.
O ludzie.
Pamiętam swoje dzieciństwo. Pierwsza przejażdżka motocyklem po wzgórzach.
Ojej.
Pierwszy pocałunek wśród łodyg na kukurydzy.
Pamiętam zapach mułu z kanału. Chodziliśmy tam z chłopakami prać koszulę.
Czasami po slumsach jeździły korporacyjne transportery. Arasaka wybierała dzieciaki. Mówiło się, że tylko spośród tych czystych.
Jak sprawdzić, sprawić, żeby hydraulik zapłakał? Nie wiem.
Werbowali was do korporacyjnej armii.
Tak. Gdy mnie wskazali, wygrałem los na loterii. W wojsku dostałem wszystko, czego mi brakowało. Dyscyplinę, regularne posiłki. A gdy okazało się, że jestem zdolny, również dobrą edukację.
W jaki sposób korporacyjny trep zostaje zaufanym człowiekiem Saburo Arasaki?
Zabić mu rodzinę.
Miałem najwyższe noty w akademii.
Jezu.
Potem trafiłem do oddziałów specjalnych, ale o wszystkim przesądził talent Arasaka samy.
Nie mów, że wpadłeś w oko samemu Saburo.
Najpotężniejszym człowiekiem na świecie zostaje się dokonując słusznych wyborów przy niepełnej wiedzy. Arasaka sama potrafił zajrzeć w ludzką duszę i spośród setki stojących na baczność kandydatów wskazać palcem tego, który będzie mu służył najlepiej.
Jedyne, co musiałeś robić w zamian, to likwidować wrogów Saburo.
Mówisz, jakbyś mnie osądzał. Nie masz do tego prawa.
Co robią Transformersi po imprezie? Składają się na taksówkę.
Ja w przeciwieństwie do ciebie i twojego przyjaciela Wellsa nie poszedłem na skróty.
To jest dobre.
Nie wszyscy chcą wysługiwać się korporacjom.
Aha, bo złodziejstwo jest szlachetniejszym zajęciem.
Przynajmniej nie pomagam w drenowaniu świata i ludzi ze wszystkiego, co cenne.
Korporacje potrzebują pieniędzy i zasobów, żeby utrzymać porządek. Kto niby ma nami rządzić? Skorumpowane rządy? Motłoch przyssany do paśników? Krytykanci i nihiliści jak ty?
Daj spokój, nie każdy chce zmieniać świat.
Niestety.
Nie pamiętasz, co zdarzyło się w Tom's Diner? Ludzie nienawidzą korporacji. Rozumiem ich. Wielu rzeczy żałuję. Ale nie tego, że okradłem Arasakę.
Ech, czasami chciałbym zostać nomadą. Uciec od świata. Zapomnieć o wszystkim.
Jaka jest różnica między młotkiem a kukurydzą? Młotek się dłużej gotuje.
Nie jest jeszcze za późno na zmianę.
Kuźwa, ten Silverhand.
Jak to mówicie, nie nauczysz starego psa nowych sztuczek.
Tak to mówimy, rzeczywiście.
Hmm. Wiesz, co myślę?
Co?
Że wtedy w Konpeki obaj straciliśmy kogoś bliskiego. Nie pogodziliśmy się z losem i dlatego szukamy okazji do sprzeczki.
Wreszcie zaczynasz mówić z sensem.
Powinnością żywych jest zadośćuczynić umarłym. Hanako sama pomoże nam tego dokonać.
Albo sprawi, że dołączycie do umarłych.
No i Bakeneko sobie poszedł.
Znajdzie swoją drogę.
Pakę sobie.
My też znajdziemy.
Masz jakieś lajki z live'em? Co masz na myśli?
No dobrze. Czas rozruszać kości.
Jak one się dokładnie objawiają?
Kurwa, coraz gorzej.
Nie wyglądasz aż tak źle.
Dlaczego najlepiej ładować telefon, kiedy księżyc jest widoczny? Nie rozumiem. Nie wiem. <laughs> W sensie... Wow! Ale jak te lagi się objawiają? Powiedz mi. Nati. Wtedy masz pewność, że to będzie na dole. Ale kółeczko się kręci, czy... Czy jak?
Będziemy na łączach. Zajmę się dywersją, tak jak mówiłem.
Aha. Kurde, to nie wiem. Że... Wow, nie tędy.
Nie wykryłem niczego niepokojącego.
Kuźwa, to był Nowicki. Chyba tak. Masakra.
Błagam, błagam, błagam!
Dobra, wjedziemy sobie ciężarówką. Ups.
Nie ta brama. Dostawy odbierane są w innym miejscu.
Okej, dobra. Trochę lipa. Czemu to z takim opóźnieniem załatwuje? Nie rozumiem.
Jestem na terenie.
Dobrze, teraz spróbuj się dostać do magazynu. A ja się zaraz zajmę dywersją.
Uff.
Mm, całkiem sprytnie.
Od tego mnie masz.
Okej, jestem na dachu. Zaraz dostanę się do ich systemów łączności.
Serio? Poważnie kamery mnie zauważyły? Tak. Oj, już mnie spanko bierze. Hmm, tak szybko. Masakra. Uh.
Jestem na terenie.
Dobrze, teraz spróbuj się dostać do magazynu. A ja się zaraz zajmę dywersją. Mm, całkiem sprytnie.
Od tego mnie masz.
Okej, jestem na dachu. Zaraz dostanę się do ich systemów łączności.
Czy tu jakoś idzie wejść? Czy nie za bardzo?
Wspiąłem się po rurach. Zaraz wchodzę.
U.
U mnie też wszystko dobrze. Właśnie minąłem patrol.
Tu jakieś świetliki są w suficie, przez które mogę się przedostać? Coś tu jest, ale czy ja mogę tu wejść? Ej, ale spać nie chce mi się, ale kurwa, późna pora. No wiesz co, ja <laughs> też lecę spać za sekundę. Bo naprawdę już spanko bierze tak konkretnie, że chyba nawet nie zdążę e, dokończyć tej misji. To jest takie robota z zwarciami. Okej, dzięki za tipy. Dzięki, że wpadasz. Dzięki, że wpadłeś. Naprawdę. Doceniam. Miłej nocy.
Dobra, jestem na miejscu.
Szukaj.
Największej platformy. Panel kontrolny będzie w środku. To być zwykły komputer.
Okej. A jak u ciebie?
Nieźle. Zaraz będę w pokoju kontrolnym i narobię zamieszania.
No ja już też na głośno robię.
Okej, jestem gotowy. Jak tylko skończysz, zainfekuję systemy.
Uuu. No dobra.